Czołem żołnierze! Przede mną kolejna odważna kulinarna podróż. Prawie niemożliwa do zdobycia, a jednak udało się. Racja wojskowa pokojowych misji O N Z. Prezentuj broń, prezentuj rację. Jak oni się drą w tym wojsku. Tak jest! Co jest w środku? Czy to będzie smaczne? Co jedzą żołnierze, kiedy jadą na misje pokojowe? Ruszamy w teren, żeby to sprawdzić. Jestem. Spocznij. Jestem w lesie, to najlepsze warunki do tego, żeby sprawdzić tą pokojową rację żywnościową. Naprawdę ciężko ją było zdobyć, nie ma jej dużo w ogóle dostępnych, więc bardzo się z tego cieszę. Jeżeli nie widzieliście poprzedniej chińskiej racji wojskowej, gdzie prawie było sushi, to was gorąco zapraszam, tu macie podpiętą kartę. Co, rozkładam się i jemy, bo ja dzisiaj jeszcze nic nie jadłem, mam nadzieję, że to będzie dobra uczta. Zacznijmy! Tak ona się prezentuje. Prawie dwa kilo, ponad cztery tysiące kilokalorii. Ładnie mamy wyeksponowane menu jeden. Co w nim mamy? Śniadanie, lunch, jakieś rzeczy dodatkowe, które tutaj tu się mieszczą. Naprawdę paczka jest spora. Racja, którą posiadam, jest dostosowana do ekstremalnego klimatu, bo żołnierze wysyłani są naprawdę w ekstremalne miejsca. Sahara, dżungla, wysokie góry, więc musi to być naprawdę wytrzymałe. Dlaczego kolor zielony albo brązowy mają rację, to już mówiłem w poprzednim odcinku, ale po to, żeby one nie były łatwo, mm, łatwo rozpoznawalne w terenie, żeby ciężej je było y, wyszukać, bo gdyby to one miały na przykład srebrny kolor albo złoty, no to łatwo by odbijało światło i łatwe byłyby do zlokalizowania, a tak to mniej więcej, zobaczcie, już gdzieś to się nam w tej naszej ala dżungli, nazwijmy to, kryje. Otwieramy i pokazuję, co jest w środku. Fajnie, dużo tego. Łyżka. Ja od razu położę, żeby nie zgubić. Znowu herbata. W czym ja to mam podgrzać? Wszystko wysypałem, jest tego naprawdę sporo. Jest nawet ciasto, biszkopty, batony, tu dania główne, podgrzewacz, bo wiadomo, trzeba to podgrzać, ale jest tego naprawdę sporo. Herbata, hummus. To mamy rzeczy, które idą na śniadanie i to będzie batonik zbożowo-czekoladowy i to jest prawdopodobnie to. Tabliczka czekolady, tak opisane, ale to chyba będzie, wydaje mi się, że to. Rodzynki, galaretka, morele i orzechy. Zobaczmy, jak to wszystko będzie smakowało. Bardzo jestem ciekaw. Bardzo dziwne to śniadanie, powiem wam szczerze. W Polsce to byśmy takiego nie doświadczyli. No ale dobra, zjedzmy. Odpakowuję i pokazuję. Tak się prezentuje pierwsza rzecz ze śniadania, ba- baton proteinowy. Po prostu otwórz i jedz. Mmm, dobry, ale słodycz. Czuć, że tu nie jest nic oszukane.
Fajne.
Druga propozycja, galaretka. Ciekawe jak smaku.
Boże, jak ja dawno takich słodkich rzeczy nie jadłem. Mm. Śniadanie na słodko. Dużo energii, skok, ale dobra. Naprawdę jakość tych produktów na póki co jest wysoka, ale wy-, wydaje mi się, że będzie bardzo wysoka. Ale fajne. Rodzynki. Nie, to tak tyle. Jacie. Tego to ja już nie pamiętam, kiedy ja jadłem. Powiem wam, że przy tych racjach człowiek popróbuje fajnych rzeczy. Daktyle, ale słodycz, ale fajna. Kolejny jakiś batonik, a to jest ten batonik czekoladowy. Chyba. Same słodkie rzeczy. Czwarta rzecz na śniadanie to daktyle i orzechy. Tak to się prezentuje. Sama słodycz. Ja cię kręcę. Myślałem, że zjem coś na ciepło, a tu widzę, że każą mi rano jeść słodkie rzeczy. Ale dawno czegoś takiego nie jadłem. Ciekawe doświadczenie. I ostatnia rzecz śniadaniowa. To, co mogę powiedzieć o tym śniadaniu, to na pewno dużo energii by mi dało. Bardzo tematycznie związane. Słodycz, daktyle, rodzynki, galaretka. No wszystko na słodko. Kurde, trochę zjadłem i już czuję się pełny. Co jest ciekawe, nie ma jednej racji O N Z. Kraje, które wchodzą w skład, każdy produkuje swoją, więc często jest tak, że jak się już spotykają żołnierze różnych nacji, to się wymieniają. Ponoć indyjska jest bardzo dobra, jakby mi się udało dorwać, to, to z chęcią by ją przetestował, bo jest ponoć bardzo dobra w smaku, bardzo fajnie doprawiona. Jeżeli chodzi o śniadanie, zjadłbym, dużo tego nie ma, tak objętościowo patrząc. Wszystko na słodko. Podejrzewam, że chłopaki też te słodkie rzeczy niektóre zjedzą, niektóre rozdają. Dzieciakom choćby nawet. Widziałem kilka razy na filmach. Dobra. Chwila odpoczynku. Śniadanie za mną. Idę na lunch do Marriottu. Najlepszą rzeczą z tego śniadania jest ten baton. Wydaje mi się zbożowy, z czekoladą. Bardzo fajna konsystencja. Słodki, orzechy, wszystko zmielone. Te daktyle też bardzo ciekawe. Dawno już czegoś takiego nie jadłem. Kurna, kiedyś jak się chodziło... Oh fuck. Kiedyś jak się chodziło do babci, to się dostawało takie rzeczy były. Suszona morela, brzoskwinia. Boże, czego nie jadłem z dwadzieścia lat. Przejdźmy do lunchu. Co tutaj mamy rozpisane? Wołowina, czyli con carne, słone biszkopty, zupa i ciasto. Tak to się prezentuje. Mamy to ciasto czekoladowe, zupę instant, słone biszkopty Oraz to nasze wołowe chili con carne. Co jest ciekawe, jestem przyzwyczajony do tego, że yy, w momencie, kiedy używamy podgrzewacza, to tak jak tu jest na instrukcji, powinna być konserwa, którą się podgrzewa, bo w większości, jak jadłem rację żywnościową, zawsze to było zapakowane w konserwę, a tu mamy w, taki, w taką saszetkę. Według instrukcji mogę to wrzucić do wody i gotować dziesięć dwanaście minut w gorącej wodzie, ewentualnie podgrzać. No ja mam garneczek, taki malutki. Postaram się to włożyć i podgrzać, ale co jest ciekawe, można to też jeść na zimno. Spróbuję na zimno i spróbuję na ciepło. Niech to mi się już gotuje, a ja spróbuję na zimno. Uuu, oj, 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 ale się ładnie prezentuje w środku. Mm.
Dobre.
Jest trochę spicy, o, fajnie. Wrzucam to do mojego niewielkiego garnka. Ciekawe, czy to się w taki sposób podgrzeje. E, git. Powinno się podgrzać. Zbliżam się do dziesięciu minut, ale powiem wam z takich ciekawostek jeszcze, że wszystkie racje O N Z są weryfikowane i z góry jest taki prykaz, że mają ważyć nie więcej niż dwa kilogramy. Jeżeli ważą więcej, należy je wtedy pozmieniać, tak żeby trzymały się liminu, limitów. Tu już widzę, że zaczyna mi się powoli to parować, zaczyna być ciepłe. W międzyczasie będę jadł, wstawię zupkę instant, wypłuczę sobie kubek i zjem ciasto na koniec. Tak się prezentuje to chili. sto piętnaście kilokalorii, trzysta sześćdziesiąt pięć gramów. Mm.
Ale fajne.
No tym można się najeść. W zestawie do chyba do tego chili jest ostry sos. Zobaczcie, tak to się prezentuje. Ale ostry. O, ha! Oj, to teraz to kurna wypali gębę. Ekstra. To jest druga racja żywnościowa, którą specjalnie dla was kręcę i wam pokazuję, ale powiem wam, że no naprawdę nie ma wstydu. Jednak to jedzenie w wojsku po-, podnosi morale i ono musi być dobre. Tylko szkoda, że to nie jest zapakowane w puszkę,
Puszkę.
Nice.
bo wtedy bym mógł sobie to spokojnie podgrzać. A tak to kurna nieprzygotowany. W skali od jednego do dziesięciu dałbym siedem. Jednak te chińskie też były dobre, ale kapkę lepsze. Tu jednak, hu, ale ostre. Ho! Czerwona fasolka, woda, ryż, wołowina. Wygląda i smakuje na zdrowe. Spróbujmy tej zupy. Vegetable Zup instant. Taki się kisielek lekki zrobił, gęsta. Otworzę te biszkopty od razu przy was i je zobaczymy. Jak ktoś kiedyś pobalował albo się czymś przytruł, dobrze je będzie znał. Tak one wyglądają. Na słono. Dobra, próbuję tej zupy. Zła nie jest, ale dupy też nie urywa. Biszkopcik fajny, chrupki. W takim zestawie cztery takie biszkopty. Jak na razie zupa z tego wszystkiego najgorsza. Czekoladowe ciasto. To jest hit w mojej opinii, żeby takie rzeczy były w racji. Jak ono się prezentuje? No, owinięte jeszcze w papierek. Czekoladowe ciasto. Na lunch. Ale fajne. Trochę tylko śmietany i smakuje jak kinder kanapka. Ale ciekawe. Oj, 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 oj. I to, co jest fajne, taka racja ma bardzo, bardzo długi termin ważności, bo dwa trzy lata. Bardzo dobre to ciasto. O kurde. Jak ja za czekoladą nie przepadam, tak to jest super. To jest super. Czyli był lunch, a teraz będzie dinner. Ja cię kręcę. Zapowiada się ciekawie. Wieprzowe kuleczki mięsne z makaronem. Tak one się prezentują. Można jest na zimno, można podgrzać, ja je podgrzeję. I powiem wam, czytam, co powinienem mieć dalej i trochę chyba pomyliłem śniadanie z obiadem, bo tu był czekoladowy baton, więc będę musiał zamienić, ale nieistotne. To powinienem zjeść na obiad, a zjadłem na śniadanie. Ale zmarzłem już, ja cię kręcę. A w międzyczasie próbuję ten czekoladowy baton, który powinien być na śniadanie. Sama czekolada. Tak to się prezentuje. Ja za czekoladą nie przepadam. Mm. Ale dobra czekolada. To nie jest czekolada z Auchan. Kurna. Dobrze chłopaki jedzą.
A few moments later.
Normalnie są tam klopsiki w środku, jest makaron, jest cieplutkie. Ale ładnie pachnie. Pokażę wam tego pulpeta z makaronem. Nie no, na bogato. Oj, spada. To za mamusię. To już bardziej zdecydowanie przypomina polską rację wojskową, ale fajne. Ciepłe, pożywne, kurde. Normalnie jak w restauracjach. No to może trzeba byłoby trochę doprawić. A właśnie, mam pieprz i sól. Elegancko. To z tych dwóch dań na ciepło, to to mi dużo bardziej smakuje. To jest dużo lepsze. Tu bym dał osiem punktów. Podoba mi się ta seria. Piszcie, czy wam się podoba seria Z tymi racjami, bo rzeczywiście pokazuje nam to trochę zupełnie inny świat. Jest jeszcze dużo ciekawych racji, które będę chciał Wam pokazać. Może piszcie, którą chcielibyście widzieć jako następną. Jeżeli jesteś stałym bywalcem tego kanału, to bardzo mi miło będzie, jeżeli dasz łapkę w górę i komentarz Team Łukasz, to dla zasięgów, żeby rozpierdzielić ten algorytm. I to naprawdę wziąłbym też ze sobą na jakąś wyprawę, żeby nie latać po schroniskach, nie kupować rosołków za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych, czy jakichś pierogów odgrzewanych z Biedronki, to to jest zupełnie, zupełnie coś innego. Jeżeli nie jedliście wojskowego jedzenia, spróbujcie. Bo na ciepło już więcej nic nie będę jadł, to mogę sobie kawkę zrobić. Jest tutaj kawka? Jest herbata, chili. Jest coffee. Jest, jest, jest. Tu zaraz skoczy kawka, ale jest jeszcze herbata. Protein shake, cytrynowy, izotonik. Tutaj jakiś napój też izotoniczny, owoce, protein mix, crunchy musli, mleko w proszku, ten hummus był, mydło, cukier, papier, słodkie biszkopty, to do humusu zaraz wleci, ściereczki, guma do żucia, pieprz i sól. Ale smoła. Nie wiem, ja tam fanem kawy jestem, ja kawę lubię pić. Piję nawet trzy dziennie. Oj, całkiem niezła. Mamy ten humus, mamy chusteczki. Akurat smarkam, więc przyda się zwykłe takie higieniczne. W razie gdyby w lesie, wiecie. Ja teraz będę nos dmuchał, ale w lesie może być przydatna do czegoś innego. Crunchy musli. Jest banan, ale fajne. Tak jak dziś się maszeruje, żeby sobie podchrupać do maszerowania gdzieś, jak się idzie, żeby coś zająć czas, buzię, mieć coś, to takie musli fajne. Dziwne, to jest, wszystko mi smakuje. To teraz czas na klasyczny humus. Nie jestem jego fanem, ale otwórzmy, sprawdźmy. Biszkopt z humusem. Czuję się przy tej racji dobrze zaopiekowany. Jedyny minus, jaki do tej pory widzę, to jest to, że te główne dania nie są zapakowane w, w jakiś blaszany pojemnik, w puszkę. Co tu jeszcze mamy? Vegan Protein Shake. Izotonik. Do manierki sobie dodam ten izotonik witaminowy, a tu tego proteinowego shake'a sobie zrobię w kubku. I super. Jaka lemoniadka się zrobiła. Ekstra. Co to w ogóle jest? Ale magia. Zobaczcie. Przypomina to konsystencję mleka. Jest to takie bardzo słodkie mleko. Taki shake.
I do tego mogę dodać te crunchy owoczki. Tak zrobię. O, jestem najedzony jak bąk. Ale dobre. Super ten shake. Świetnie skomponowana racja żywnościowa. Różnorodna. Dużo napojów izotonicznych, w ogóle dużo napojów. Dwie herbaty, kawa. Yy, jeszcze został mi ten proteinowy żel? To jest chyba żel proteinowy. Ue, cierpkie, gorzkie. Dziwne smaku. Niedobre. Jakbym był głodny, to bym zjadł. Ale teraz głodny nie jestem. Nie polecam. O Jezu, jaką to ma dziwną strukturę. Ue. Nie polecam. I ostatnia rzecz. Guma do żucia. Oka twarda. Mm. Oj nie. Jakby naturalna. Oj, to te dwie rzeczy myślałem na koniec, że umilą mi to wszystko, a nie umiliły. I tak, moi drodzy, bawią się chłopaki w O N Z na misjach pokojowych. Pełna racja sprawdzona. Bardzo różnorodna, bardzo dużo produktów. Prawie dwa kilo, ponad cztery tysiące kilokalorii. Co mi najbardziej smakowało? To wbrew pozorom śniadanie. Bardzo dużo napojów, to co wyróżnia tą rację, oraz te klopsiki wieprzowe. Całkiem, naprawdę, całkiem spoko. Z chęcią bym tą rację zabrał gdzieś w swoją jakąś podróż. Na pewno bym się nie zawiódł. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, bardzo mi miło, jeżeli dacie łapkę w górę i komentarz Team Łukasz. Dzięki za dzisiaj.
Spodobało się i chcesz więcej? Żaden problem. Na lewo najnowszy film, z prawej moja propozycja dla Ciebie. Pamiętaj, Team Łukasz zawsze subskrybuje.